Witam Was serdecznie, wszystkich oglądających na YouTubie. Jak wiecie, kochani, od pewnego czasu na każdym moim kanale, na YouTube, na TikTok i na Facebooka wchodzą inne przekazy, z tego względu, że inne, wiadomo, inna energetyka i na każdym, w zależności od osób, ile jest osób i ile jest oglądających. Kochani, musicie przede wszystkim pamiętać, że tarot to nie wyrocznia, tak? Że tarot ma na celu podpowiedzieć Wam, co w danym momencie ewentualnie musicie zrobić, dać wskazówkę czy jakąś, jakąkolwiek radę, tak? <clears throat> I przede wszystkim musicie też pamiętać, że cały czas nas energetyka, cały czas wokół nas jest ta energetyka i ja bym była bardzo wdzięczna, <clears throat> jeżeli z Wami zrezonuje jakikolwiek przekaz, obojętnie czy to jest tutaj na YouTubie, czy tutaj na Facebooku, czy na TikToku, ja będę bardzo wdzięczna za zostawienie po sobie śladu, bo ta energetyka, wiadomo, wraca. Ja jestem wtedy, mam więcej możliwości, żeby Wam zrobić te przekazy i kochani, tak jak już wspomniałam, dzisiaj sobie zrobimy tutaj z dawno już nieużywanych kronik Akaszy. Zobaczymy, co te kroniki Akaszy mają do przekazania dla oglądających na YouTubie, co one mają dzisiaj do powiedzenia, być może coś podpo- do podpowiedzenia Wam, co ewentualnie w danym momencie potrzebujecie i wtedy zobaczymy sobie, w zależności od tego, jaki będzie przekaz, co ewentualnie, jakie z kart dobrać sobie, z czego będzie w danej energetyce potrzebne. Także kochani, oglądający mnie na YouTubie, na, na chwilę obecną ten kanał jest w miarę mały. Chciałabym tutaj być może więcej, zobaczymy jak w najbliższym czasie, jeżeli się uda, to będzie więcej z tych przekazów tutaj na YouTube wstawiane. Zobaczymy, jak to ogólnie wyjdzie, jak tam energetyka. Poproszę o czysty, jasny przekaz dla oglądających YouTube. Nadchodzi w Twoim życiu jakieś ożywienie. <clears throat> Ożywienie i musicie przede wszystkim pamiętać, że wszystko ma na Was wpływ w danym momencie, to jak się odżywiacie, to jak się ruszacie, czy pozytywnie myślicie, po prostu zacząć korzystać z tego życia, smakować tego życia ile się da. Jeżeli są w danym momencie jakieś sytuacje, które gdzieś tam Wam spędzają sens powiek, nie martwcie się, wszystko będzie dobrze, wszystko będzie w porządku. Czy jest jeszcze coś z Kronik Akaszy do przekazania dla oglądających YouTube? Czy jest coś jeszcze do przekazania z Kronik Akaszy dla oglądających YouTube? Pamiętaj, że przede wszystkim jesteś wspierany, jesteś kochany. <clears throat> Uwierz, że zawsze jesteś kochany, bez względu na to, co w danym momencie myślisz, bo wiadomo, że nasze myśli naprawdę potrafią nam w głowie namieszać i zrobić nam mętlik w głowie i nasze wyobrażenia tak samo. Także jeżeli ktoś ci pokazuje, że ciebie faktycznie kocha i że gdzieś tam cię wspiera i pomaga ci w czymkolwiek, także uwierz w to, że ty jesteś w danym momencie kochany i że jesteś przede wszystkim wspierany, tak? Wspierany. Także nie bój się, idź w to, uwierz w siebie. Przede wszystkim odwaga i uwierzenie w siebie ma bardzo duży wpływ. Nasze myślenie też naprawdę ma duży wpływ. Myślimy, myślimy pozytywnie, dostajemy pozytywne rzeczy, myślimy negatywnie, dostajemy negatywne rzeczy. <coughs> Kochani, tutaj na końcu karta pojawiła się z kronika Akaszy, że zasługujesz na szczęście. I prawdopodobnie to może dotyczyć tutaj jakichkolwiek relacji. Yy, może, przede wszystkim idź w to, korzystaj z życia, pamiętaj, że jesteś kochany, jesteś wspierany i zasługujesz na szczęście. Zasługujesz na to, aby być yy, zasługujesz na to, aby być radosnym i zachwycać się życiem, tak. Przede wszystkim, tak jak ja już tutaj wcześniej wspomniałam, wiara w siebie naprawdę czyni cuda. Myślenie pozytywne też czyni cuda. Także ty pamiętaj, że ty zasługujesz na wszystko to, co jest najlepsze i to przyjdzie do ciebie. Kochani, tutaj na spodzie pojawiła mi się plotka. Także, kochani, jeżeli są gdzieś jakieś plotki wokół was, jakieś plotki wokół was, yy, Przede wszystkim nie powinieneś, nie powinieneś, nie powinnaś się tym przejmować, bo pamiętajcie, że jest jedna zasada. Ludzie, które, którzy o nas mówią, potrafią nam zazdrościć wszystkiego. I ludzie, którzy o nas mówią, jeżeli by mówili o sobie tak naprawdę, to nikt by ich nie słuchał. Także nie przejmuj się tym, co mówią wkoło. Zasługujesz na wszystko to, co jest najlepsze. Weź do siebie tą, weź tą pewność siebie do siebie i przytul ją z całych sił. Kochanie, uwierz w siebie. Przede wszystkim pamiętaj, że ty i twoje szczęście jest najważniejsze bez względu na wszystko. Bez względu na wszystko. Zrobimy sobie, dopowiemy tutaj sobie głosem twojej duszy z kart. Też bardzo dawno nie używałam już, już tych kart. Także zobaczymy, co ta nasza, co ta twoja dusza ma jeszcze ci do przekazania. Zobaczymy, co ewentualnie, jeszcze raz, co ewentualnie chciałaby ci jeszcze ta twoja dusza przekazać. I tutaj do tego rozkładu dla oglądających YouTube poproszę, do tego rozkładu. Potrzebujesz trochę więcej czasu. Tak, potrzebujesz trochę więcej czasu, żeby, tak jak tutaj mówię, no bo naj, najwidoczniej coś tutaj się pojawia, gdzieś tam jakieś plotki czy cokolwiek na twój temat, także gdzieś ta pewność siebie gdzieś tam spadła i jest potrzeba takiej refleksji i wyciszenia głowy. Yy, także na chwilę obecną jest to ci potrzebne. No, zasugerowałabym, że można by było nawet wyjść, czy pospacerować, czy nawet gdzieś wyjechać w danym momencie, żeby gdzieś tam yy, ten... Tak, karty, karty mówią i twoja dusza, że potrzebujesz więcej czasu na to, żeby się zastanowić, co tak faktycznie jest ważne i co się tak naprawdę liczy, ale tutaj pojawiła już się nam karta, że będzie już tylko lepiej. Jeżeli odpuścisz te, te dajmy na to, te plotki, te, czy tam ktoś jakieś pomówienia, czy cokolwiek się pojawia w twoim życiu, weźmiesz więcej tej pewności siebie i yy, stwierdzisz, że faktycznie zasługujesz na szczęście, to to szczęście jest już obok ciebie. Kochani, moje przekazy rezonują w ciągu najbliższych trzech tygodni. Ogólnie tak zakładam, że tak jest i tak zazwyczaj wszystkie przekazy się pojawiają. Tutaj na spodzie talii mamy, że inni przyjdą ci z pomocą. Jeżeli ktoś w najbliższym czasie się pojawi, czy będzie chciał, nie wiem, doradzić, czy cokolwiek, gdzieś tam coś ci podpowiedzieć, nawet podpowiedzieć, bo może być tak, że jedna osoba powie jedno słowo, jedno zdanie, to to zdanie gdzieś tam będzie dla ciebie i gdzieś, gdzieś wychwycisz to, także na pewno gdzieś w otoczeniu w najbliższym czasie coś też może się pojawić, co ci w danym momencie pomoże i co w danym momencie będzie tak jakby przekazem dodatkowym, który może przyjść do ciebie. Zobaczymy sobie jeszcze tutaj z kart wyroczni, co ta wyrocznia jeszcze by chciała nam tutaj dzisiaj coś może podpowiedzieć, doradzić. Poprosiłabym o jakąś poradę dla oglądających YouTube. Poprosiłabym o jakąś poradę dla oglądających YouTube. Czysty, jasny przekaz. Poproszę kart wyroczni. Zobaczymy, co tutaj się w danym momencie pojawi. Czy coś wyrocznia nam jeszcze będzie chciała do tego dopowiedzieć i czy w danym momencie coś będzie takiego, że jeszcze ewentualnie, czy ewentualnie dopowiedzenie. Zobaczymy. Poproszę czysty, jasny przekaz dla oglądających. Czy będzie ta wyrocznia? O! Tak, czarodziej świadomości. Tutaj, tak jak wcześniej wspomniałam, yy, więcej pozytywnych myśli, więcej pewności siebie i to w danym momencie, to w danym momencie, co jest potrzebne na tą chwilę dla ciebie. Także weź to sobie gdzieś tam do serca, a wszystko zacznie się układać tak, jak, jak powinno. Nie martw się niczym, wszystko będzie dobrze. Także dziękuję wam za oglądanie i bym poprosiła, żeby jeżeli zrezonuje, to proszę o zostawienie po sobie śladu i zostawienie jakiegoś znaku po sobie. To dużo dla energetyki to wraca, jeżeli są rozkłady tak jak robię dla was na każdym kanale, to ta energetyka po prostu wraca do mnie, tak? Także dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia już wkrótce.